Siema, z tej strony Karol. Jak widzicie, to jest mój komputer. Niestety złapał on wirusa, dlatego niedobrze, a miał Windows jedenaście. Dlatego dzisiaj będę na niego stawiał oryginalnie legitną dychę. Wiem, że jedenastka nowsza, ale i tak nie spełnia minimalnych wymagań. Jeszcze miałem tam płytę z Linuxem, ale Linux nie może być, bo rodzice też chcą z tego kompa korzystać czy coś. Nie wiem, ale zaraz go odpalę. Startuję nasz, znaczy mój komputer. Generalnie wirus wyłączył nawet obsługę klawiatury. Chcę do BIOSu. Wyłączył obsługę klawiatury. O, weszłem do BIOSu. Uwaga, tu jest mój oryginalny pendrive z Windowsem dziesięć. To jest system, który pierwotnie tutaj był. Zainstalowałem, jak wyszła ta jedenastka. Dobra, teraz Alt, Control, Delete. A może w innej kolejności. Hmm. Może on się restartuje, tylko po prostu nie widać. Nie było widać, znaczy był tam jakiś kod B cztery, nie. Generalnie teraz F jedenaście, żeby wejść do boot menu. E, on robi dwa posty, nie wiem czemu, ale zawsze dwa razy to się pokazuje. Entering boot. O, dobra, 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 dobra. K D I i tak, to jest to. Windows dziesięć. Coś tam zamieliło. A płytę z Linuxem wyjmuję. Oczywiście nagrana własnoręcznie. I ona idzie do pudełka. Tu mam jeszcze laptopa, na którym też jest dycha i na nim będę jeszcze na takim pendrive jeszcze ewentualnie jak ten nie zbutuje, to na innym jeszcze tam, co pokazałam, będzie instalator. Oki, te pendrive'y trochę mielą zawsze. Nie wiem czemu, ale dysk nie odpowiada. Znaczy kursor sobie tak miga i miga. Szczerze, no trochę długo, bo może pendrive jest uszkodzony, nie wiem. Ale wracam za chwilę. No, oka- no okazało się, że pendrive był kurde niestety uszkodzony. Teraz mi tu będzie Pobierał na tego takiego śmiesznego, trochę bajeranckiego pendrive'a, który w sumie znalazł awaryjnie w szufladzie tata, jak się dowiedział, że mam wirusa. Trochę głupie, ale każdemu się zdarza. Tak by the way, to laptop to H P ZBook siedemnaście G dwa z dwa, dwa, z dwa tysiące, okolic dwa tysiące siedemnastego roku. W sumie podobny rocznik jak mój komputer. Taki własnoręczny składak. Jeżeli chodzi o specyfikację, to będzie w opisie. To w sumie nawet teraz mogę powiedzieć, póki to pobieram. E, specyfikacja mojego komputera to jest taka. Zacznę od procesora. Jest to A M D Ryzen trzy dwa tysiące dwieście G z zintegrowanym układem Radeon Vega osiem i w sumie nie mam karty graficznej, mam tą zintegrowaną jeszcze, ale planuję nad zakupem jakiejś zwykłej karty graficznej, chociaż w sumie teraz są takie kosmiczne ceny, że może poczekam z tym. E, tak, dysk S S D dwieście pięć, dwieście trzydzieści osiem gigabajtów. Są jeszcze dwa dyski H D D, jeden dwieście pięćdziesiąt giga, drugi, je, drugi ma jeden terabajt. E, wspominam, że ma osiem giga ramu. <laughs> Tak jest, osiem giga ramu i takie tam. Jeszcze jest napęd D V D od L G, taki też sobie. Taki fajny całkiem. E, <laughs> taki fajny całkiem, Boże, co ja gadam. Obudowa to Silentium P C. W sumie nie wiem nawet. Co się pocisz, kurde, laptopie? Wyświetlasz pulpit i tworzysz nośnik instalacyjny ledwo. Ten laptop ma jakieś problemy z przegrzewaniem się. W sumie to jest i siódemka w tym laptopie czwartej generacji, a tą naklejkę sobie sam nakleiłem. Słuchajcie w ogóle tego. I tak, to jest tylko wentylator. Jak on wyświetla takie coś. Nie wiem, czemu on się męczy. Ale cięcie i za chwilę będzie instalacja. Oczywiście na moim legitnym kluczyku. A teraz sprawdzę, co mi wyszło z tego, co tutaj, co wyszło z tego, co się tam starałem. Znaczy, po prostu uruchomiłem to, nie? Jakby do narzędzia. Mam U S B. O, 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 wskoczyło dziesięć, minus dziesięć. Generalnie ten pendrive trochę przymula, dlatego no.
O! O jest, kurde. Jak ja dawno nie widziałam tego ekranu dziesiątki, zawsze to była... No i proszę państwa. Jest. Windows dziesięć, oh boy. Long time no see, bro. A, tak, e, kluczyk, gdzie jest to pudełko? Kurde. Dobra, karteczkę już mam. Jak widać. No i teraz wpisuję tylko kluczyk. Oczywiście go wam nie pokażę, bo to jest mój kluczyk. Dobra. Akceptuję. Niestandardowa. Dane, dane dwa, nieprzydzielone miejsce. Partycja jest za mała, no wiem. E, system. Usuń. I ta partycja zastrzeżona przez system. Usuń. Ok, nowa. Zastosuj. Git. No i teraz na tym dysku generalnie sformatuję go jeszcze, tą partycję. Znaczy, no to jest generalnie cały dysk, nie? Mam generalnie całą resztę dysków dlatego do dyspozycji, więc gituwa, formatuj się i dalej. No i teraz będzie generalnie kopiował i rozpakowywał te pliki, i instalował funkcje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i sralalala, kurde. Więc jakby tu za dużo nie ma nic do pokazywania, już nawet nie ma pomysłu na ujęcia. Może dioda dysku twardego. Ok, komputer się właśnie zaczyna uruchamiać ponownie, jak w sumie widać. No, to teraz będzie te walone O B, które czasami robię skip, a czasami po prostu nie wiem. To logo dziesiątki, kurde.
Ale w sumie jak instaluję dychę, to każdy wie, jak się instaluje Windowsa dziesięć, czy tam X P. X P, co ma X P w sumie do jedenastki? Znaczy, Jezu, co ja gadam. Dziesiątki. Ale, ale jednym słowem, może kilkoma. Jak się instaluje Windowsa dziesięć, to chyba każdy wie. Przygotowywanie, przygotowywanie i sorry, ale robię kolejny skip, bo mi się nie chce tak ciągle trzymać telefonu. Okej, Windows dziesięć jest już widać zainstalowany. Działa, żeby nie było. Wejdę sobie może w, w ten komputer. Proszę bardzo. Siema, system oficjalnie działa, ale ja już kończę w sumie, bo mam trzy procent baterii, dlatego do zobaczenia. Cześć, na razie. Krótki odcinek, ale jak widać, system już postawiony na moim blaszaku, więc do zobaczenia, cześć i na razie. BIOS.